Szósta edycja Pingla Cup, ogólnopolskiego turnieju skrzatów, skrzatek, żaków, żaczek w Grodzisku Mazowieckim. A moimi gośćmi są Ola Karczmarz i tata Oli, pan Ireneusz. Dzień dobry. Przyjechaliście z miejscowości Serniki, a reprezentujecie klub Lewart Lubartów. Ola, powiedz mi, jak się nazywa twój trener?
Jakub.
Możesz jeszcze raz powtórzyć?
Jakub Sagan.
Jakub Sagan.
Pozdrowimy teraz trenera, pomachamy trenerowi. No bo to jak razem pracowaliście i teraz przyjechałaś na zawody, to takie pozdrowienia też forma jakiegoś podziękowania trenerowi za pracę, jak myślisz?
No.
Słuchaj, Ola, a jak długo już trenujesz? Pamiętasz, kiedy zaczęłaś? To było rok temu czy 2 lata temu? Pamiętasz, kiedy zaczęłaś?
Lepiej niż rok.
Trochę lepiej niż rok.
Trochę lepiej niż rok. I przez ten rok to co ci się lepiej gra? Jak myślisz, co lepiej grasz? Czego się bardziej nauczyłaś? Czy grać backhandem, czy forehandem? Jak myślisz?
Backhandem i forehandem.
I backhandem, i forehandem. A wolisz atakować, czy raczej wolisz czekać, aż przeciwniczka zaatakuje?
Atakować.
Atakować. No, kolejna dziewczynka, która uwielbia atakować. Panie Ireneuszu, jak to się stało, że akurat córka trafiła do tenisa stołowego?
To jest tak, że ona jest no już trzecim moim dzieciątkiem, które trenuje tenis stołowy. Najstarszy jest syn, potem jest Marysia, on jest już kadetem, Marysia jest żaczką, a Ola no jeszcze jest skrzatką, jest z 2012 roku, także jeszcze rok będzie skrzatką. I no powiem tak, że ona przy tamtym dwojgu się tak zaszczepiła, można powiedzieć, czy tak spodobał jej się ten sport, prawda? Bo widziała, jak oni jeżdżą na treningi i sama chciała, także my nie mieliśmy nic naprzeciwko, także ja się cieszę, że to trenuję, bo to jest fajny sport, który rozwija i ciało, i umysł, można powiedzieć. No i taki na całe życie.
Też tak myślę, to jest jeden z niewielu sportów, gdzie na przykład wnuczka może zagrać z dziadkiem, prawda? I jeszcze dziadek niekoniecznie musi taką grę przegrać.
Mhm. Tak, zgadza się, zgadza się. Czasami można dziadzia, czy tam tatę nawet, tak jak teraz już ci starsi zaskoczyć, bo tata tylko odbija, oni już grają.
A, czyli już potrafią ograć tatę.
Tak, to dokładnie. Ja myślałem, że to trochę później nastąpi, ale niestety, no przykre, <laughs> przykre, ale cieszę się z tego.
<laughs> Właśnie, cieszymy się z postępów. A zdarza się czasami grać z którymś z rodzeństwa?
Słucham?
Czy zdarza ci się kiedy grać, trenować, bo to brat i siostra, tak, trenują starsi, tak? Czy zdarza ci się czasami grać z bratem albo z siostrą, trenować albo grać na punkty?
Tak.
I z kim wolisz raczej grać, z bratem czy z siostrą? Z kim dłużej grasz i częściej?
Najczęściej to z siostrą.
Z siostrą. A zdarza wam się zagrać czasami jakiś pojedynek?
Zdarza.
Mecz, tak? Lubicie grać mecze?
Stół numer 3, gra podwójna.
Tak.
Jaki wtedy masz sposób na to, żeby wygrać punkty ze swoją siostrą?
Cyrankiewicz Kuchta, Szczepański Malasa. Szczepański Malasa, Kuchta, stół numer 3, gra podwójna.
Atakujesz tak, jak lubisz?
No, ja to tak bardzo nie mam szans wygrać, ale tam trochę tak gram backhand, forehand, co mi przyjdzie.
Co ci przyjdzie do głowy? No tak, no to w zależności od tego też, jaka piłka do ciebie przylatuje. Ola, a powiedz mi, czy znasz może jakąś dobrą, taką świetną polską zawodniczkę tenisa stołowego, taką z kadry, z reprezentacji właśnie Polski?
Do stołu numer 12 zapraszamy Jakuba Gozdala.
Nie.
Jakub Gozdal, stół numer 12.
Panią Partykę znasz?
Panią Partykę nie.
Nie znasz.
Aha, to popatrz sobie na YouTubie, wpisz nazwisko Natalia Partyka i Kasia Grzybowska-Franc, to takie najbardziej utytułowane polskie zawodniczki, ale też Natalia Bajor, mistrzyni Polski sprzed roku i z tego roku.
Stół numer 6, ostatnia gra dzisiejsza finałowa gry podwójnej. Świerciński Twarkowski, Caulewicz Sokołowski.
To są nasze kadrowiczki.
Caulewicz Sokołowski, Świerciński Twarkowski.
Może będziesz mogła podpatrzeć coś od nich, nauczyć się czegoś, czy może serwis, czy może blok, a może atak, a może kontratak, to co najbardziej lubisz. Jak myślisz, to ciekawy to pomysł?
No.
Warto podglądać tych, którzy lepiej grają?
Tak.
Można się czegoś od nich nauczyć?
Tak.
Ola, to w takim razie ja tobie życzę, żebyś właśnie podglądała tych starszych, koleżanki starszej, starszych kolegów, żebyś się jak najwięcej nauczyła, żebyśmy mogli się spotkać na kolejnej edycji turnieju Pingla Cup. Przyjdziesz do nas jeszcze?
Tak.
To bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia. Dziękuję.